Ej, ej, coś rośnie, coś rośnie!
Ej!
Rośnie!
Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to!
Rośnie, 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 rośnie! To jest jedyny
Pierwszy na świecie!
O kur...
pierwszy na świecie! Dzisiaj wydamy sobie 10 tysięcy robuxów i ze mną jest Aztek z kanału Aztek Gry i Shiianah z kanału Shiianah Gry.
Siema, pozdrawiam.
Dzień dobry.
Witam serdecznie, widzowie.
Witamy.
Widzowie, dzisiaj pierwsze otwieranie jajek w Pet Simulator 99.
A dostaniemy coś z Askiem za to, że jesteśmy na
Widzowie.
Ja na przykład...
odcinku.
Cześć, to ja bym chciał na przykład robuxy na konto.
Spoko, stary, możesz dostać dużo, widzowie też mogą dostać oczywiście tutaj zwycięzca kolejnego Huge Peta. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanałów naszych. Ogólnie widzowie, jak widzicie, mamy trochę jajek. Takie jajo będzie dla was i jakiś huge będzie też dla was. Wystarczy, że subskrybujecie ten kanał, ten kanał i ten kanał. Wszystkie macie w opisie, dosłownie praktycznie na samej górze i przy okazji w karcie na górze. Tymczasem, moi drodzy, wydajemy jeszcze więcej kaski. Ja myślę, że będzie w porządeczku.
Aha.
3200 robuxów?
On już 6400 wydał.
No.
Widzowie, ja tyle w życiu nie wydałam.
Ja też nie.
No i jeszcze raz, uwaga, dzisiaj 10 koła widzowie wydajemy i robimy, widzowie, coś takiego. Każdy jeden like i każda jedna subskrypcja na wszystkich naszych kanałach to jeden Robux wydany w następnym openingu.
Dobra, deal.
Deal?
Dobra, ja też chcę tu z wami.
No to widzowie, zostawiajcie dużo subów tu, tu i tu i dzięki temu wszystko się będzie zliczać. Jedna osoba może aż 4 robuxy, tak powiem, walnąć. Czyli pamiętajcie, niki w komentarzu. Tymczasem widzowie, no mamy dużo jaj, generalnie niezłe jaja.
Mogę jedno otworzyć?
Tak, zaraz ci dam, stary, nie ma problemu. Tutaj mamy szansę na 3 ekskluzywy, 2 huge i jednego Titanica.
Aha, okej.
Jeśli chodzi o procenty, widzowie, no to mamy tutaj tak. Z Unicorna się nie cieszymy.
No nie.
Rift Dragona mamy... Taki...
Okay. No.
Jeśli dostaniemy Celestial Dragona, mówimy okej.
Okej.
Jak dostaniemy Huge'a, drzemy mordę, a jak stary, to robimy fikoła przez okno, nie?
To robię fikoła.
Oko. Myślę, że ja na przykład spadnę, bo to jest, widzowie, 45 piętro, bo jesteśmy na złotej w tym momencie.
No. 45. Tak, widzowie, w tym momencie, no.
Ej, dobra, ale weź sobie enchanty i eliksir ustaw, bo jak nie, to będzie
No właśnie.
Myślisz, że to coś daje?
lipa, nie? No, daję.
Myślę, że tak.
Dobra, widzowie, full enchanty. No dobra, słuchajcie, no.
Chłop sobie kupił dodatkowe 3 sloty na enchanta.
No jest, widzowie.
No to
Się dzieje.
W ogóle, widzowie, przy okazji piszcie mity w komentarzu, bo sobie będziemy chcieli wrócić z pogromcami mitów, więc piszcie jakieś fajne mity związane z Pet Simulator 99.
fajnie.
Tymczasem mamy tutaj tak, 100% lucky, mamy
O, dobra.
No daj to, daj.
tutaj 75 lucka.
Ej, widzowie, właśnie wasza matka dzwoni.
No właśnie, Meszane Rollo przyjechało, widzowie, to Aztek odbierze, a tymczasem my będziemy zakładać. Dobra, słuchajcie, mamy w tym momencie 100% na laka, 75, 50, 30, 30.
No.
Przy okazji potki, no nie wiem, czy to coś daje, ale no miejmy nadzieję.
Mityczna.
Daj tam.
Przy okazji, nie wiem, czy to cokolwiek daje rzeczywiście, ale chyba trzeba Huge Huntera kupić za 3,5 tysiąca Robux. Więc widzowie, wydajemy w tym
Serio?
To już jest jakieś stary prawie 15 koła, nie?
momencie 15, no 15 koła prawie. Dobra, mamy to, widzowie, w takim razie. W międzyczasie ja wydałem jeszcze 1000 robuxów na jakieś dodatkowe petki, więc mamy tutaj trochę jajek.
I
Dobra, uwaga, otwieramy sobie może na razie rozgrzeweczka jedno, tutaj, żeby wiecie, żeby po prostu może coś tutaj siadło i uwaga.
na rozgrzewkę jedną, no.
No i
O nie!
No i
I gdzie ten cały lag?
No to mega,
Halo?
mega, mega like, widzowie.
mega.
Pamiętajcie, każdy jeden like, jedna subskrypcja daje nam jednego bobuksa, więc widzowie, walcie ile wlezie. O, okej,
O, ej,
O, jest okej,
okej.
dobra, dobra,
jest okej.
Okej, okej.
dobra, fajnie.
Jeśli idziemy w górę, teraz będzie huge. Robimy trzy na raz?
Nie, teraz w dół.
Nie, po jednym.
Na razie po jednym, na razie po jednym.
Stary, to jest progres. Wiesz, jak działa progres? Progres jest góra-dół. Teraz będzie coś słabego, żeby potem było coś lepszego.
Teraz coś słabego, żeby było okej, dobra. No rzeczywiście. O, ale ten, okej, mamy komplecik, jest okej.
Okej, ej, w sumie komplet będzie teraz, okej. To teraz już będą same huge i titaniki.
Więc widzowie, te petki też są dla was generalnie, więc możecie pisać w komentarzu swoje niki.
Kurde, felek.
Tutaj widz na przykład Selata, możesz podpisać peta, no nie mam partnera,
Okej,
Ej!
okej.
dobra, fajnie.
I teraz w dół będzie jeszcze jeden. I teraz huge, nie?
Zarobiście.
Teraz jeden gorszy, jeden gorszy, uwaga, jeden gorszy.
I teraz będzie huge.
Jeden gorszy, dobra, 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 lecimy, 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 lecimy. Okej, gorszy i teraz normalnie lepszy będzie.
No.
Widzowie, każde kliknięcie to jest minus jakieś 25 zł, tak mi się wydaje, czy tam 20, więc w sumie no, czy jest to dużo? No, tutaj możecie napisać w komentarzu. Aha, no to jednak.
Kurde, ale ja nie fartu.
Ogólnie widzowie, powiem tak, my tutaj wydajemy prawdziwe pieniądze, a 6 grudnia o godzinie 18:00 nie będziecie musieli wydawać ani złotówki, bo wychodzi nasz tryb i będzie on dostępny na grupie Yomao Games i grając od dnia 6 grudnia do 10 grudnia zaoszczędzicie jakieś 10 tysięcy robuxów, bo nie będziecie musieli wydawać ani jednego robuxa na właśnie takie ekskluzywne jajka, dlatego link w opisie macie, wbijajcie, wbijajcie do grupy i pamiętajcie, 6 grudnia godzina 18:00.
A więc tak, mamy raz, dwa, trzy.
No.
Razy trzy.
Dawaj.
I stary tak, dobra, patrz.
Okej.
Tego na górze klikasz raz, nie?
No.
I klikasz po prostu tak.
Ja, najgorzej na świecie. Dobra, czekaj, ja otworzę tutaj jedno w takim razie.
Nie no.
Pochuchamy.
No, se dmuchaj.
A i coś rośnie, rośnie, a.
Sadgę widzę. No i nieźle.
Rośnie to mój poziom wkurzenia do tej gry w tym
Dobra.
No i
momencie.
Dobra, to teraz ja jeszcze nie otwieram.
rozczarowania. Proszę.
Ja jedno skromne, ale będzie huge.
Możesz sobie trójkę nawet. Trzy otwórz, ale to możesz pojedynczo w takim razie.
Nie, ja chcę jedno.
Możesz sobie pojedynczo.
No to jak Żanetka dropnie huge, to robię salto, pozdro. A, no to nie robię, fajnie.
No nie. Pamiętajcie widzowie, subskrypcje, lajki. Wtedy widzowie, no może coś się wydarzy przy następnym openingu, ale no jak widzicie, mój fart. Ej, Rainbow!
Jezus, myślałem, że jakiś inny.
Rainbow!
Rainbow jest!
Rainbow!
Ej, let's go!
Dobra, dobra, dobra.
Ej! Coś warty.
Idziemy, słuchajcie, na strefę VIP, bo na strefie VIP są sami VIPowie i tutaj jest...
No widz tu nie wszedł za nami.
I ostatnie moje, widzowie, tutaj coś musi być.
O Boże.
No proszę, ostatnie!
Uwaga.
Nie, no.
Huge!
No i dupa.
No i niestety, widzowie. No jest jak jest, słuchajcie, no ja powiem tak, odbierzemy sobie to w takim razie. Mamy tutaj trzy gifciki. Ja sobie stanę tutaj przy tej skrzynce vipowskiej i mi się wydaje, że tutaj będziemy sobie otwierać trzy jaja naraz. Uwaga, raz, dwa, trzy. To sobie poklikamy.
Ale jaja.
O!
Ja, tak szczerze?
Jeszcze gorzej ode mnie. A nie, tak samo w W ogóle
Shiny przynajmniej dropnął. No powiem tak, na razie widzowie, no z petami tymi, no one mają 95% damage'a, więc są prawie...
Ty, ale one spoczko wyglądają te co nie?
fajnie wyglądają.
Fajnie wyglądają. I co do tych petów, one biją praktycznie tyle co huge pet, o 5% mniej niż huge pet, więc to jest ogólnie spoko pet nawet, widzowie. Tutaj mamy tęczowego tego. Jeszcze nam jakiś rainbow dropnął. Patrzcie w ogóle, ile mam cyborgów do minusów. Tymczasem, widzowie, no nie wiem, no otwieramy dalej, nie? Otwieramy dalej. Czary mary, twoja stara to twój stary.
No i zobacz, co się teraz stanie. A jak nie, to szpagat 2 razy.
No i stary, teraz normalnie klikam i pa, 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 pa.
Ej, no i co? No i dobrze, no dobrze, no stary, on nie jest taki zły.
No dobra, no nie jest taki zły stary, no ale to...
Co trzy głowy to nie jedna, tak?
<laughs> Bez kitu. No nie wiem, no możemy do słoika wejść na przykład, co nie? I w słoiku otwieramy jedno jajo. Uwaga. Uwaga, jedno jajo w słoiku. Uwaga.
No bo poza jajkiem było słoik.
No dobra, ej, kolejny, kolejny. Dobra, czyli trzeba do słoika trzeba.
Ej, a weź teraz właśnie spróbuj na przykład 3 otworzyć.
A może 8?
Albo 8.
Ej, 8.
Może jest jak wiesz, jak kupisz 8, to jest większy problem.
Oh.
Nie wiem, jakby może tak być, nie?
No, może być.
Dla widzów, którzy oglądają do samego końca, jeśli oglądacie do tej pory, napiszcie w komentarzu Titanic Pet.
Uwaga, 8 jaj.
8 leci, let's go!
O!
Stary.
Ej.
O jocie, po całej mapie, nie?
Tu się
Co
Uwaga.
ustawiły.
jest?
Aha, aha.
Ej, ej, coś rośnie, coś rośnie!
Dobra, dobra, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to!
Rośnie! Rośnie, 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 rośnie!
Let's go!
Rośnie! O, nie, albo huge, albo Titanic, czekaj, co to będzie? Co to jest?
Exclusive Rainbow Huge.
O, Rainbow!
Let's go! Let's go!
Rainbow jest! Ej, dobra, ej, jest...
Pięknie, pięknie!
Dupnął Rainbow! Od razu Rainbow jest!
Ej,
Ha!
O chłopie.
ej, yo, ile ich jest sam?
Nie ma żadnego. To jest jedyny! Patrz, tych istnieje tyle! To jest jedyny,
Pierwszy na świecie!
O kurno!
pierwszy na świecie! Pierwszy na świecie! Pierwszy na świecie.
Oficjalnie pierwszy na świecie tęczowym.
Pierwszy na świecie zdobyłem tego peta.
Gratulacje, stary.
Yo!
Jesteś jedyny.
Jaka jest szansa? Nie ma szans w ogóle tego peta dropnąć i jeszcze, że on jest rainbowem w ogóle. Ja pierdzielę. Dobra.
Szczerze, jackpot, jackpot. Nie spodziewałam się, że to się stanie na tym odcinku, nie?
Ja pier...
Lećmy w to 8. Ile tutaj ich jest?
7.
Kurde, nie!
7, ale to nie ma problemu.
Ale to...
Rozwiążemy szybko tą sytuację.
Dobra.
Szybkie rozwiązanie sytuacji, widzowie. Ja pierdzielę, widzowie. Uwaga, let's go! Znowu 8 jajek!
O, rozsypali się.
Lecimy, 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 lecimy.
Patrz, patrz.
Rośnie?
Kurczę!
O nie.
Nie, nie tym razem, widzowie. No niestety, kurde faja, no nie tym razem.
Ale jest, stary...
No powiem tak, jest niesamowicie. W tym momencie tutaj macie subskrypcję kanału Shiianah Gry, tu macie Asty Gry, subskrybujcie obydwa kanały potężnie, widzowie, bo każda subskrypcja tutaj to jest jeden Robux. Lajki zostawiacie i dowalcie mi w następnym odcinku.
Ale się odwaliło dzisiaj.
Ja pierdzielę. Dobra, expię go.
Były szybkie szoty jak Mbappé, tak mi się wydaje.
No, papa.
Elo!